Witajcie kochani w nowym filmiku. Ostatnio bardzo często zwracacie uwagę na mój codzienny makijaż, pytacie również o produkty, które stosuję i jakie kroki wykonuję. I właśnie w dzisiejszym filmiku opowiem Wam o kilku podstawach, które stosuję w dziennym makijażu, um, o tych trikach, które również stosuję i o produktach. W następnym filmiku, w kolejnym filmiku pokażę Wam, jak ten makijaż wykonać krok po kroku. Mam nadzieję, że ten filmik Was zainteresuje i dowiecie się, jak to wszystko u mnie wygląda. Ja zawsze zwracałam uwagę na to i zwracam nadal uwagę na to, by makijaż mm, tylko i wyłącznie podkreślał to, co mamy najlepsze w naszej urodzie. Z drugiej strony najważniejsza jest pielęgnacja, bo jeżeli będziemy mieć piękną cerę i będziemy o nią dbać, to każdy makijaż będzie na nas wyglądał dobrze. Dodatkowym, powiedzmy, plusem, taką moją zasadą jest również to, że w dziennym makijażu staram się stosować jak najmniej produktów. Ważne jest również dla mnie to, żeby ten makijaż szybko wykonać. Powiedzmy, zajmuje mi to około piętnastu minut i jestem gotowa do wyjścia. Nie mam czasu na to, żeby podkreślać mocno oko, nie mam czasu na to, żeby bawić się z jakimiś przyklejanymi rzęsami i całą resztą. Stosuję pewne mm, kroki, które pozwalają mi na to, że ten makijaż wygląda tak jak dzisiaj, czyli mój codzienny makijaż. Pierwsza sprawa. A zanim zacznę robić makijaż, nigdy, przenigdy nie zapominam o nałożeniu kremu pod oczy, kremu na dzień i filtra. I to jest najważniejszy krok przed wykonaniem makijażu. Kolejna sprawa to jest oczywiście podkład. W tej chwili stosuję podkład marki Guerlain i to jest ten podkład Lingerie. I to jest bardzo lekki, przyjemny, fajny podkład, który nie daje mocnego krycia, jest tak jakby, daje taki efekt naszej drugiej skóry. I właśnie w dziennym makijażu staram się, żeby ten podkład był przede wszystkim lekki, żeby mm, nie dawał takiego efektu maski, um, krył to, co ma zakryć, um, żeby lekko tą skórę rozświetlał, no i utrzymywał się jak najdłużej. To jest dla mnie najważniejsze. Ten podkład może nie należy do takich właśnie najlepszych moich podkładów, które kiedyś stosowałam. Znam lepsze. Natomiast sprawdza się ok, co prawda po kilku godzinach już zaczynam się świecić i tutaj muszę użyć bibułkę. I też wiecie o tym, że jeżeli wracam do domu i siedzę w domu, to raczej nie siedzę w makijażu. Zmywam przede wszystkim podkład, puder, róż. Oczy mogą zostać, to mogę zrobić na koniec dnia, bo może się tak zdarzyć, że na przykład będę musiała znowu wyjść, więc wtedy tylko szybciutko nakładam podkład, róż, bronzer i wychodzę.
A tak to mniej więcej wygląda. Kiedy mam już przygotowaną skórę i mam nałożony podkład, sięgam oczywiście po korektor. To jest mój taki obowiązek. Tutaj mam akurat korektor z Sephory, który całkiem fajnie się sprawdza. Korektor nakładam zawsze pod oczy i delikatnie odrobinkę na powieki. Um, dzięki temu przykrywam, powiedzmy, jakieś tam sińce pod oczami, żyłki, które widać na moich powiekach, um, jakieś tam niedoskonałości, które pojawiają się zawsze tutaj w tej okolicy oka. Dlaczego stosuję również korektor na powiekę? A, między innymi dlatego, że nie stosuję bazy w codziennym makijażu. Nie mam takiej potrzeby, nie stosuję e, dużej ilości cieni e, i ten korektor spokojnie mi wystarcza jako właśnie taka baza. On delikatnie maskuje takie właśnie moje zaczerwienione powieki, gdzieś tam jakieś niewielkie żyłki i ten cień, o którym zaraz Wam powiem, również dobrze się na nim trzyma. Więc mamy korektor. E, idąc dalej, musimy tą naszą skórę przypudrować. I tutaj Wam opowiem o takim moim małym triku. E, po pierwsze, ja stosuję pudry sypkie. Tutaj mam akurat puder Make Up Forever, ale to akurat, jaka to będzie marka, nie ma większego znaczenia. Ważne jest dla mnie to, żeby puder był sypki, transparentny i co najważniejsze z serii H D. Dlaczego? Dlatego, że pudry z serii H D są zdecydowanie lżejsze, są takie bardzo delikatne, ale co jest również, również fajne, odbijają światło. I ta nasza skóra wygląda zdecydowanie lepiej, jest taka bardziej promienna, rozświetlona, rozjaśniona i nie ma tego efektu maski, takiej pudrowości skóry. Dlatego właśnie sięgam po pudry H D. Jeżeli macie ochotę, to też wypróbujcie. Fakt, sprawdzają się fajnie w kamerze, sprawdzają się fajnie na zdjęciach, ale przede wszystkim Wy fajnie w nich wyglądacie i też nie macie takiego uczucia ciężkości tej Waszej skóry. Więc mamy tutaj puder. E, ok, w codziennym makijażu delikatnie też konturuję moją skórę, moją twarz bronzerem. A bronzery, po które sięgam, są to, muszą być takie, które nie mają drobinek, żadnych drobinek rozświetlających, jakichś tam złotych, srebrnych i tak dalej. Muszą być totalnie matowe i ze w związku z tym, jaki ja mam odcień mojej skóry, nie mogą być takie marchewkowe, pomarańczowe. W takim codziennym makijażu staram się, żeby ten brąz, ten bronzer nakładać delikatnie. To konturowanie jest takie znacznie płynniejsze, delikatniejsze. A tutaj mamy zagrać tylko światłem. Nie mam czasu na to, żeby bawić się w konturowanie mocniejsze, rozcieranie, nakładanie, rozcieranie. Nie, absolutnie nie. I tutaj Wam pokażę, że też mam akurat jeden taki paletkę, powiedzmy, z bronzerem.
O, a, który już wykończyłam prawie, prawie, ale bardzo dobrze się sprawdza u mnie ten bronzer Marc Jacobs. Um, stosowałam też inne, ten jest ok, także bronzer. No i oczywiście końcówka to jest róż, o którym nie można zapomnieć. Róż nakładam zawsze, nawet jeżeli nie chcę nakładać bronzera, nie mam na to czasu, to ten róż zawsze muszę nałożyć, bo wtedy ta nasza skóra wygląda bardziej świeżo, bardziej delikatnie, jest taka promienniejsza i nawet tutaj, jeżeli przypudrujemy sobie nawet tutaj delikatnie te nasze kości tutaj, policzki, nie jadąc już nawet tutaj w górę, do, do ucha, to też fajnie wygląda. Też macie taki efekt świeżości. Ja w tej chwili stosuję mm, róż Marc Jacobs również w odcieniu mm, Obsessed dwieście cztery. Bardzo fajny, delikatny i widzicie go ostatnio na każdym moim filmiku. Twarz mamy gotową. Nie nakładam żadnych rozświetlaczy. Tak jak wspomniałam, nie mam na to czasu w dziennym makijażu. Um, jeżeli wykonam wszystkie te kroki, o których Wam powiedziałam i mam do, dobrze dobrane kosmetyki, to ta skóra sama w sobie już jest ładnie rozświetlona i też nie czuję takiej potrzeby, żeby nakładać jeszcze dodatkowo rozświetlacz. To się dzieje na przykład wieczorem, kiedy mam ochotę gdzieś wyjść, um, dodat-, dodać jeszcze takiego, takiej świeżości tej mojej skórze, żeby dobrze wyglądała po całym dniu, wtedy nakładam rozświetlacz. Teraz musimy przejść do oka. Jak również zauważyliście, ja w codziennym makijażu nie stosuję dużej ilości cieni, nie chce mi się, nie mam na to czasu, wolę, żeby ten, to oko wyglądało też na takie świeże. I już jakiś czas temu skompletowałam sobie paletkę Inglot, w której mam tutaj trzy takie podstawy. Trzy podstawy. Ten środkowy cień tutaj to jest cień, który ja nakładam na powiekę. I to jest taki delikatny, bardzo jasny róż, również bez żadnych drobinek. To jest taki kolor przechodzący z różu trochę w nude, mm, troszeczkę przypominający korektor. Nakładam go na ten wcześniej nałożony delikatnie korektor, tylko i wyłącznie, żeby to oko, tą górną powiekę również rozświetlić, lekko zamatowić, żeby to jakoś fajnie wyglądało. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o cienie. Dodatkowym plusem i takim moim trikiem, który też już doskonale znacie, jest nałożenie perłowego cienia tutaj w kąciku oka. Wtedy to oko również wygląda na takie bardziej rozjaśnione, świetliste. Wiem, że dużo ludzi narzeka na to, że to są jakieś plamy, że ten kolor mógłby być inny. Ja próbowałam z różnymi odcieniami złota, srebra um, i tak dalej, ale najlepiej czuję się właśnie w tym kolorze perłowym i to jest znowu Inglot, um, ten najbardziej biały, perłowy kolor.
Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj go delikatnie nakładam. W wieczorowym makijażu na przykład lubię sobie jeszcze tutaj pod łukiem brwiowym pociągnąć, ale to na temat makijażu wieczorowego porozmawiamy innym razem. Ok. I to jeżeli chodzi o cienie na mojej powiece. Kiedy już mam zrobioną tą powiekę, sięgam po produkty do stylizacji brwi. I tak na dobrą sprawę powiem Wam, że chyba najwięcej czasu zajmuje mi przygotowanie brwi w porównaniu do całości mojego makijażu. W dziennym makijażu staram się robić to jak najszybciej i tutaj korzystam również z cienia marki Inglot, tego właśnie brązowego, i to nie jest cień do brwi, tylko jest to cień do powiek, ponieważ jak sprawdzałam i wyszukiwałam cienie, które by najbardziej mi odpowiadały kolorystycznie, to wszystkie były albo za ciemne, albo za jakieś takie marchewkowe. Mm, to nie był kolor dla mnie. I znalazłam właśnie ten cień do powiek brązowy, który idealnie się komponuje z moimi brwiami i nim właśnie wypełniam moje brwi. Robię to szybko, a w miarę szybko i takie cieniowanie, powiedzmy wykańczanie tych brwi tym cieniem sprawdza się u mnie najlepiej. Próbowałam różnego rodzaju kredki, pomady, pomady, żele, ale jednak taki dzienny makijaż to jest właśnie wykorzystanie tego cienia. Nakładam, rozczesuję szczoteczką i później tylko utrwalam moje brwi, żeby gdzieś tam się te włoski nie przesuwały, albo bezbarwnym żelem, który mam akurat w domu, albo takim musem marki Clinique. Tutaj już mi się wszystko starło, do zaznaczania brwi i koniec, jeżeli chodzi o moje brwi. I tak na dobrą sprawę ostatnim ruchem i też troszkę takim moim trikiem jest kredka na powiece, kreska na powiece. I powiem Wam, że chyba najwięcej kolorów, jakie mam, to są czarne. Tutaj Wam pokażę cztery. To są po prostu czarne, czarne kredki. I one są, ja je mam dobrane w zależności od tego, jak one są napigmentowane, ale też jaką mają mięk-, jakie są miękkie. Bo to, co robię na początek, to rysuję kreskę, później ją rozcieram, na przykład taką gąbeczką, rozcieram, a potem delikatnie ją jeszcze poprawiam i daje to taki efekt, jak widzicie. I też parę razy pytaliście się mnie, dlaczego nie robię na całej powiece kreskę, tylko robię ją powiedzmy tutaj w kącikach zewnętrznych oka. No i tutaj znowu się powtórzę. Nie mam czasu, żeby się z tym bawić. Tak wykonana kreska tylko tutaj delikatnie idealnie pasuje do dziennego makijażu. A troszeczkę nam tą powiekę unosi i troszeczkę to oko otwiera. I dodatkowo zagęszcza nam tutaj tą delikatnie tą linię rzęs. I tyle. Dlatego właśnie tak wykonuję kreskę w tym dziennym makijażu. I jak już mam tą kreskę zrobioną, czas na rzęsy.
I tutaj znowu pytacie się, dlaczego mm, nie tuszuję dolnych rzęs. Owszem, ja tuszuję dolne rzęsy, ale nie w makijażu dziennym. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, nie mam czasu, ani chęci, ani ochoty, ani zabawy um, sprawdzać tego, czy tutaj gdzieś na dolnej powiece nie odbił mi się tusz, nie rozmazał, nie ukruszył w ciągu całego dnia. Nie mam na to po prostu czasu i chęci. I to jest pierwszy taki ważny punkt, dlaczego nie tuszuję dolnych rzęs. Druga sprawa jest taka, że moje dolne rzęsy są długie i często lubią się właśnie tutaj odbijać, co też mnie doprowadza czasami do szału. A poza tym, jeżeli ja wytuszuję sobie tylko górne rzęsy, to mam wrażenie, że to oko wygląda bardziej świeżo. Zdaję sobie sprawę z tego, że nietuszowanie dolnych rzęs nie otwiera nam oka tak, jakbyśmy chcieli i sprawia, że to oko jest mniejsze. Natomiast ja lubię taki efekt. To jest troszeczkę taki efekt też przedłużanych rzęs, że nam się wydaje, że te górne rzęsy są dłuższe, przez to właśnie, że nie wytuszujemy tych dolnych rzęs. I fajnie to wygląda. Także widzicie, taki mój trik. Jeżeli chodzi o tuszowanie, to zawsze są to dwie warstwy w dziennym makijażu i tyle. Tusz, w zależności od tego, jaki mi pasuje, ja już mam też takie tam swoje sprawdzone tusze, które, po które sięgam i koniec. No i zostały nam usta. Dzienny makijaż to jest u mnie albo błyszczyk w jakimś kolorze nude, delikatnym, bezbarwny, albo po prostu jakaś pomadka ochronna, um, balsam nawilżający. Czasem mam ochotę na to, żeby sięgnąć po jakąś mocniejszą pomadkę, ale zazwyczaj jest to wtedy, kiedy gdzieś wychodzimy, idziemy na jakiś spacer, chcę się lepiej poczuć. W dziennym makijażu, o poranku, kiedy się szykuję, raczej nie. Słuchajcie, i tyle. Tyle, jeżeli chodzi o te moje podstawy makijażu. Sami widzicie, jak to wygląda. Tak jak już wspomniałam na początku, postaram się dla Was wykonać również filmik, gdzie pokażę Wam krok po kroku, jak ten makijaż wykonuję. Mam nadzieję, że zaspokoiłam Waszą ciekawość. Oczywiście lista wszystkich produktów, które stosuję w tym codziennym makijażu, znajdzie się w opisie do tego filmiku. Jeśli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie, czekam na Wasze komentarze i zapraszam do następnego filmiku. Buziaki, pa!